Drodzy Państwo, wywiady.
Tak, drodzy Państwo, dzisiaj dla Koper TV wywiady jeszcze do tego.
Tak wracają.
Pozdrawiam.
Jedynki.
Tak jest, to rocznik maturalny 2002, więc trochę czasu minęło.
Zapraszamy tam z tyłu stojących do przodu na chwilkę, zapraszamy.
Pięknie. I dalej Pani bierze taki udział w inicjatywach.
Znaczy tak, aczkolwiek teraz to jest w ogóle podwójna kwestia, ponieważ jestem też dyrektorem operacyjnym Fundacji Krwinka, więc jako dyrektor fundacji i absolwent jedynki, no nie mogło mnie tutaj zabraknąć.
Czy póki co też możemy? Dziękuję. Moi drodzy, nim wszyscy się zbiorą,
No to pięknie, jak wrażenie ogólnie?
Super, super.
pozwólcie,
Wiem, że jest to piąta edycja i z roku na rok jest coraz więcej uczestników i oby było tak dalej.
że podziękujemy tym, którzy włożyli ogromną pracę w dzisiejszą imprezę. Tu przede wszystkim pragniemy podziękować Leszkowi w Łodzi, bo wykonali ogromną pracę.
W przyszłym roku jedynka będzie głównym organizatorem, więc będzie jeszcze większa pompa, mam nadzieję, i jeszcze więcej uczestników. A no, cel jest oczywiście mega szczytny i to nam jako fundacji bardzo pomaga i daje nam możliwość takiej realnej pomocy tym dzieciakom, które są na oddziałach, które są naszymi podopiecznymi.
Hekimowicz słyszycie mnie dobrze, także bardzo proszę, brawa dla tych Ja cały czas z nadzieją oczekuję kolejnego pokolenia. Myślę, że tutaj panowie też czekają na swoich następców, także mam nadzieję, że dzisiejsza impreza Was do
No, bardzo się cieszymy, że ogólnie tyle ludzi przychodzi i bierze udział.
Tak, to jest prawda.
tego zachęci.
Szczególnie ważne jest też to, żeby młodzież angażować, ponieważ wy macie dużo siły jeszcze i werwy, więc możecie działać prężnie.
Gratulujemy wszystkim, którzy uczestniczyli. Myślę, że sam udział już jest wielkim sukcesem. Dokończymy z pokonanie swoich możliwości to też
A jak widać, jedynka jest wszędzie.
Tak, to prawda.
sukces.
<laughs> Wszędzie jesteśmy, więc również w takiej sytuacji.
A teraz będziemy już przechodzić do nagród, ale nim o nagrody, to oddam na chwilę
Dobrze, więc zachęcamy wszystkich za rok jeszcze raz tutaj przyjść.
Tak jest.
Leszkowi głos, bo myślę, że
Hej, jak masz na imię?
Witek Kobyłecki z klasy drugiej D.
Jesteś... Dobrze. Jak się biegało?
Bardzo dobrze, dobra pogoda i przyszedłem tu ze znajomymi biegać, ale stwierdziłem, że jednak biegłem trochę szybciej, no i zająłem trzecie miejsce.
No to pięknie, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Jak wrażenia?
No bardzo dobrze, ale zmęczony jestem bardzo.
No.
Nie przygotowywałem się jakoś bardzo, ale dobrze.
To się cieszę, że tak wyszło.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.